Dzień dobry moi drodzy, zapraszam Was dzisiaj na przegląd półek do Pepco. I zobaczcie, jaka sympatyczna koszulka z jamniczkiem. dwanaście złotych do podwójnej iks elki. Sukienka zielona, patrzcie, falbana na dole. Ona jest taka chyba midi, długość. Cena pięćdziesiąt złotych. Cieniutki, przewiewny materiał, nawet wręcz chyba trochę prześwitujący, bym powiedziała. Z tej samej serii mamy też koszulę, patrzcie, takie. czterdzieści sześć rozmiar, chyba największy, czterdzieści złotych. I jeszcze mamy spodenki, takie do kolana raczej one będą. Cena czterdzieści. Chciałabym Wam powiedzieć jeszcze, jaki to jest materiał tych ubrań i zaraz spróbujemy znaleźć metkę. Tutaj sobie odepniemy i zobaczymy. Tu jest metka, dobra. I mamy dziewięć, ile? osiemdziesiąt procent wiskoza, piętnaście len i pięć bawełna. Spodnie długie, czarne, wiskozowe, w gumeczkę tutaj w pasie. Mam pomocnika, cena trzydzieści pięć. Nogawka chyba prosta jest, także one są cieniutkie, takie przewiewne. Bluzeczki, patrzcie, fajny dekolt w serek. Ja osobiście bardzo lubię taki dekolt. Ym, dosyć szeroka, to jest podwójna iks el, czyli pewnie największy rozmiar z tej, z tej serii. dwadzieścia złotych. Fajny dekolt, fajny dekolt wykończony, zobaczcie, taka złota nitka. Ładny pudrowy kolor. I jeszcze mamy białe z tej samej, z tego samego modelu. Patrzcie, biała też ładnie wygląda. Shorty wiskozowe. Cena, zaraz podglądniemy sobie, trzydzieści złotych. W gumeczkę tutaj w pasie. Kwiatuszki. Jeszcze mamy z tej samej serii, moi kochani, bluzeczki takie na ramionczkach. Patrzcie, taki na dole wykończone półokrągło. I zaraz Wam podam cenę tych koszulek. dwadzieścia złotych. I również są sukieneczki. Rękawek taki króciutki z falbanką. Też y, fajny wiskozowy materiał. Fajny dekolt w serek. Paseczek cieniutki taki do przewiązania. Krótka dosyć jest, lekko rozszerzona. Bym powiedziała taki mm, fason trapezowy. Cena czterdzieści.
Tu mamy ładne bluzeczki, zobaczcie, ala Hiszpanka. Ładny wzór kwiatowy, dwadzieścia złotych, słuchajcie. I co Wam jeszcze mogę o niej powiedzieć? Jaki to materiał? Do podwójnej X L-ki są rozmiary, a materiał, zaraz odnajdziemy metkę i Wam podam. I to jest bluzeczka bawełniana, sto procent. Tutaj zobaczcie bluzeczki, takie też fajne mają rękaw falbaniasty, duży taki. To trzeba lubić. Mi się podoba bardzo bluzeczka. Kolor biały albo różowy. One są dosyć krótkie, jak to w Pepco bywa najczęściej. Cena dwadzieścia pięć do podwójnej X L-ki. Koszulki ze stitchem, słodziaszne w paseczki, biało-granatowe. Meteczko, chodź tu do nas, dwadzieścia pięć złotych, rozmiar największy X L. To są takie bawełniane, fajne, przyjemne. Tu mamy jakieś na ramionczkach koszulki, takie typu bokser. O, patrzcie, się poplątało. I te bluzeczki piętnaście złotych, to jest materiał taki prążkowany. Nie wiem, czy będzie widać, będzie widać. I rozmiary mamy do podwójnej X L-ki. I zaraz jeszcze Wam powiem. Tu są też białe, takie z wykończeniem koronkowym. I te białe kosztują siedemnaście. Tu jest jeszcze taka z guziczkami. I ta z guziczkami mm, kosztuje siedemnaście też, też do podwójnej X L-ki. Krótkie spodenki, shorty. Jak zwykle metka odwróciła się od nas, czterdzieści złotych. Tu mamy czterdzieści cztery rozmiar. Ciekawe, czy są większe. Chyba nie. Przynajmniej u nas czterdzieści cztery jest rozmiarem największym. Już tutaj podglądam, szukam, ale nie. To czterdzieści cztery to największy rozmiar już.
A ja nie lubię tego materiału.
Zobaczcie, tutaj są ym, takie bokserki męskie za piętnaście złotych do podwójnej X L-ki. No to są takie fajne, przewiewne y, koszulki, jak ktoś tam może jakiś sport uprawia. Y, mamy do tego również spodenki męskie za trzydzieści, również do podwójnej X L-ki, też takie Chicago. I jeszcze Wam powiem, co to jest za materiał. No sto procent poliester, także tak to się prezentuje. Piżamki, krótkie koszulki z pushinem. Piżamki kosztują trzydzieści pięć, rozmiar do X L-ki. Serduszka, takie krótkie spodenki są do tego. Urocza piżamka.
Tu są piżamki też z Bambim. Na ramionczkach z krótkimi spodenkami. I już Wam mówię, jaka cena. Cena to, cena to, uwaga, uwaga, trzydzieści do X L-ki. Ręczniki takie kąpielowe, różne wzory, kolory. No to są takie plażowe ręczniki za piętnaście złotych. Patrzcie, z różnymi mamy motywami. Tutaj kwiatowe jakieś, tutaj cytrynki. I rozmiar osiemdziesiąt sześć na sto siedemdziesiąt. Także taki rozmiar. Zobaczcie, jakie wazony mamy. Śmieszne. Kolekcja Mexico. Cena trzydzieści. Kaktusiczki osiem złotych. Takie do postawienia, żółte i różowe. A tu mamy świece jakieś ładne. Rose and Jasmine. Róża i jaśmin. Zobaczymy, jak pachną. Bardzo ładnie pachną. dwadzieścia pięć złotych. Tu jest jeszcze jeden zapaszek z podpaszek. Patrzcie. To jest chyba sojowa, czy mi się wydaje? Też ładny zapach. Kwestia gustu. Podusie. Podusie takie rozmiar czterdzieści na czterdzieści, piętnaście złotych sobie wyjmiemy, zobaczymy. Tak wygląda. Kubeczek z raczkiem. Ile on kosztuje? sześć złotych. Taki zwykły, tradycyjny, tylko że z takim śmiesznym rakiem. Morskie tematy, słuchajcie, tutaj też kubeczek. sześć złotych. Osłonka ładna, zobaczcie, na doniczkę. dwadzieścia złotych. Ja lubię taki w takim klimacie. Tu jeszcze mamy takie fajne, tylko wiecie co, one mi się wszystkie wyjmują. Chciałabym podejrzeć cenę. Zaraz, znając swoje zdolności, pozwalam wszystko. Dobra, udało się. Ym, kosztuje piętnaście złotych. A może jakaś podróż przed Wami? Wakacje się zbliżają. Mamy różne fajne rzeczy, akcesoria, takie na wyjazd. piętnaście złotych zestaw takich buteleczek na kosmetyki. Kłódeczki na, na walizkę. dwanaście. Tutaj mamy taką o, y, tabliczkę, gdzie można swoje dane wpisać. Tu jakiś taki pas. Ten pas jest y, chyba taki do, y, żeby ścisnąć walizkę, czy ja dobrze myślę?
Mhm.
Pasek bagażowy, dokładnie. dziesięć złotych. Czasami takie rzeczy się przydają. Na paszport za dziesięć mamy okładkę. Wiatraczek, żeby się chłodzić, cztery złote. Tutaj mamy na kable organizer dziesięć złotych. Tutaj taki plecaczek, patrzcie, taki można, zajmuje mało miejsca, można gdzieś schować, a zawsze może się przydać. dziesięć złotych taki składany plecaczek. Lusterko to jest chyba szczotka z lusterkiem za cztery. Kosmetyczki piękne, patrzcie, z ładnym wzorem. I ona jest w cenie, tu mi majta, wszystko, słuchajcie, dziesięć złotych. dziesięć złotych odwiesimy sobie, żeby nam nie przeszkadzało. I jeszcze Wam chciałam pokazać y, takie kosmetyczki za siedemnaście. Tu są y, trzy w sumie, dwie mniejsze, jedna ciutkę większa. Tu z kolei coś takiego. I te są w cenie dziesięciu. I jeszcze mamy takie, patrzcie, też fajne kosmetyczki. dwadzieścia pięć złotych, a może taką za dwadzieścia. Taki kuferek, fajnie otwierana, zobaczcie, tak na ukos. Także wybór spory różnych ym, akcesoriów podróżnych. Ja Wam już, kochani, bardzo, bardzo dziękuję. Pozdrawiam wszystkich bez wyjątku, życzę dobrego dnia i widzimy się jutro. Do zobaczenia.